Niepewnie idziesz pochylony drogą, co nigdzie nie prowadzi. Tak jak po fali, tak jak po linie, jak nad przepaścią idziesz drogą.
Przy fotografii przyrodniczej, przy byle jakim, że tak powiem, kamieniu, obrośniętym jakimś mchem, czymkolwiek, potrafię się zatrzymać godzinę, dwie, trzy i z każdej strony go po prostu obstrykać, popatrzeć, pobawić się właśnie światłem, pobawić się ustawieniami i wtedy odnaleźć jakieś fajne, taką głębię ostrości i tego wszystkiego. Jestem w tej, że tak powiem, w komfortowej sytuacji, bo mój tato poluje i niekiedy po prostu dlatego większość zdjęć są zwierzyny, takiej łownej, lasu. Po prostu gdzieś tam nieraz jedzie do lasu zwiedzić, popatrzeć, czy gdzieś jakieś tropy są świeże, czy coś takiego i wtedy wybieramy się razem i wtedy jest okazja zrobić kilka fajnych ujęć i w domu przejrzeć, czy coś wychodzi, czy nie wychodzi.
Tak jak po fali, tak jak po linie, jak nad przepaścią idziesz drogą. Tak jak po fali, tak jak po linie.
Wystawa jest bardzo piękna, ponieważ przedstawia nasze piękno, naszej natury. No co tu mówić, Wojtek po prostu pokazuje zwyczajne obrazy w taki inny sposób, taki, na który na co dzień nie zwracamy uwagi. Myślę, że to jest właśnie fajne. Każde zdjęcie pokazuje kawałek jego duszy i widać, że jest piękna.
Cel. Jak łatwo stwierdzasz jego brak.
Ja mam wielką przyjemność, że mogę otwierać tę wystawę. Bardzo się cieszę. Mamy kolejki wręcz już jakby ludzi, którzy chcą się pokazać. I to jest budujące, to jest ważne dla nas wszystkich, bo my wszyscy z tego czerpiemy. Ale ci artyści też chętnie dzielą się swoją wiedzą. Na przykład ostatnia wystawa pana Rakoczego no, zaowocowała tym, ponieważ pan Rakoczy prowadził u nas zajęcia plastyczne, że przychodzi więcej młodzieży, więcej dorosłych, którzy chcą poznać ten warsztat, chcą zobaczyć, chcą spróbować. I to jest najważniejsze. I taki jest też cel tych wystaw.
Jak nad przepaścią idziesz drogą. Tak jak Po fali, tak jak po linie.